Witajcie. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić niewątpliwie najmniejszy autobus, jakim udało mi się przejechać. Co prawda jeździłem Karsanem jestem. Karsanem jest, ale tamten pojazd jest na autobusie, jest na busie Ducato. Natomiast tu mamy do czynienia z prawdziwym autobusem. Co prawda małym, bo jest to Midik, mini, czy znaczy mini, no mniejszego autobusu nie widziałem, sześciometrowy, z tyłu pojedyncze koło. Jak widzicie, tutaj taka ciekawostka, pomyślicie sobie, o, koło będzie skręcone, drzwi uderzą. Nie. Są specjalne czujniki, które powodują, że jeżeli koło jest skręcone, drzwi się otworzą tylko do takiego momentu, żeby nie ulec uszkodzeniu. No więc tak, autobus sześciometrowy od firmy King Long, czyli firma, która już gościła na moim kanale, jak wiecie, ci, którzy mnie obserwują, autobus debiutowałem King Longiem w Polsce w Kraśniku na linii. Także yy, był to King Long Smart City P F dziewięć. Tutaj jest akurat wersja sześciometrowa. Autobus mogliście zobaczyć yy, na relacji z targów Transexpo w Kielcach, gdzie, auto, gdzie był właśnie wystawiony. Wtedy też się dowiedziałem, że są przymiarki do ściągnięcia go na testy do Rzeszowa. No i akurat udało mi się dzisiaj zadebiutować. Jest jedenastego grudnia. Na potrzeby tego autobusu utworzono linię e, taką krótką, trzyprzystankową. Właściwie z przystankiem początkowym to cztery przystanki. I testowane jest właściwie połączenie między dworcem lokalnym a dworcem P K P, gdyż było zgłaszane zapotrzebowanie przez pasażerów, że nie ma takiego połączenia, byłoby wygodnie. Autobus z zewnątrz widzicie, jak wygląda. Tutaj główny wyłącznik prądu, który nie zadziała, jeżeli w środku prądy są wyłączone. Także mamy reset. Klapka do ładowania. Także gniazdo ładowania typowe. Generalnie obsługę mogliście zobaczyć na kanale u nietypowego miłośnika transportu. Tutaj mamy klapę, którą jak podniesiemy, na dole są zatrzaski. Można otworzyć i tam jest dostęp między innymi do zbiornika płynu chłodniczego, przepraszam, płynu do spryskiwaczy.
Wejdźmy może do środka. Tutaj z zewnątrz widzicie, no generalnie autobus jak autobus, drzwi odskokowo przesuwne, tradycyjne lusterka plus kamery. Także to jest na plus. W ogóle pojazd jest okamerowany z każdej strony. No ale wchodzimy do środka. Zobaczcie, jaki jest. Mamy właściwie troszeczkę tych miejsc siedzących, bo teoretycznie jest dziesięć, praktycznie jest dwanaście, bo mamy dwa tutaj. Wszystko jest uzależnione od tego, czy jest uzależnione od tego, czy jedzie wózek dziecięcy bądź wózek inwalidzki. Znaczy dla osób o ograniczonej sprawności ruchowej, żeby to było tak bardziej poprawnie. Mamy podest dla, właśnie dla wózków, otwierany ręcznie. Dość dużo miejsca, tak jak mówiłem. Jest, jest ok. Jak widzicie, idziemy do środka. Tutaj nie ma się co patrzeć, to jest akurat tymczasowo. Jest to do systemu naszego rzeszowskiego. Tutaj S R G pięć tysięcy P, nie było gdzie włożyć, więc jest to położone na wierzchu. Pod spodem tutaj mamy bezpieczniki, no ale to jest temat, który nie powinien dotyczyć kierowców. Tutaj rąk raczej nie powinni pchać. Dobra. No więc mamy tak. Jeśli chodzi o obsługę, co prawda nagrywałem dla kierowców taką prostą, tutaj nagram taką bardziej rozbudowaną. Przede wszystkim wsiadamy do autobusu, jeżeli jest całkowicie zapłon wyłączony, to ten przycisk powinien być całkiem wciśnięty. Ja specjalnie nie wyłączyłem całkiem, ponieważ jest zasilanie sterownika. No ale dobra, dajemy na drugi stopień. Się ładuje. Musimy poczekać. I teraz tak, jest power up, jest gotowy. Nie pojedziemy. Mamy przycisk. Patrzcie. Jest go. Jest go. Pojazd gotowy do startu. Dobra. No to co? Wyjedziemy sobie na linię, ale to za chwilę. Także tak na krótko. Światła, przełącznik od świateł awaryjnych. Tutaj ten starter, to jest chyba alkomat z tego co pytałem, no ale nas on nie interesuje. Przycisk od regulacji rolety. Zobaczcie, tak mały pojazd, a mimo to roleta sterowana elektrycznie. Wiatraczek kierowcy, nadmuchy, panel sterowania klimatyzacją. Czyli tutaj sobie uruchamiamy. Jeżeli dajemy tak strzałeczkami, to jest temperatura. Jeżeli sobie naciśniemy wiatrak, to wtedy strzałeczki regulują prędkość nadmuchu. Oczywiście obieg wewnętrzny. I wracam do Was za chwilę.
Widzicie lusterka, także bajka. Troszeczkę nietypowe nagranie w porównaniu do tradycyjnego, jeśli chodzi o obsługę. Mam więcej czasu, także montaż z innej perspektywy, bo chciałem pokazać, jak to wygląda. Jeżeli użyjemy kierunkowskazu, pojawi nam się kamera trzysta sześćdziesiąt. No tutaj akurat jak widać nikogo nie ma chętnego do odjazdu, także lecimy sobie w drogę. Co prawda była nagrana linia, ale w tym momencie skupimy się raczej na obsłudze pojazdu. Dlaczego to jest takie ważne? Bardzo przyjemny w prowadzeniu, wygodny, na plus na pewno dwa podłokietniki. Także przejechałem nim już dzisiaj dwadzieścia osiem kilometrów i no trudne warunki, bo tutaj generalnie temat wygląda tak, że nawet nie za bardzo jest się gdzie rozpędzić. Tu widzicie, wyjeżdżam, staję na przystanku, przejeżdżam przez światło, staję na następnym, także nie bardzo jest tutaj nawet jak odzyskiwać tą energię. Mam problem z przyzwyczajeniem się do dojeżdżania do krawężnika, ponieważ zupełnie inaczej się tym autobusem jeździ z racji tego, że on ma bardzo duży rozstaw osi, jak na taką małą długość. Ma właściwie koła na początku i na końcu, także e, właściwie to śmiało mógłbym go przyrównać do go-karta. Niestety nie zdążymy pewnie, tak, nie zdążymy, trudno. To też widzicie fajne, pokazuje właśnie obraz. Także nie dość, że widzę z lotu ptaka, jak się auta ustawiają, to jeszcze tutaj mam z tyłu, więc to jest na plus, no ale tak, zresztą w ogóle nietypowe chyba nagranie, bo do tej pory nie nagrywałem z takiej perspektywy. Tu akurat przede wszystkim bardzo duża kabina, co pokażę za chwilę, jak staniemy. Dużo przycisków, ale wszystko intuicyjne, proste w obsłudze, także tutaj absolutnie ktoś, kto generalnie ogarnia ikonki, nie powinien mieć absolutnie problemu z obsługą tego autobusu. Najważniejsze tylko wiedzieć, jak go otworzyć, ale no, z racji tego, że jest to autobus, jest to nagranie ogólnodostępne, więc nie pokazuję, jak się autobus otwiera. Myślę, że są osoby, które to pokażą. Ja akurat nie chcę tego pokazywać. Jest nagrany film specjalny dla kierowców z Rzeszowa, także nie będzie problemu. Pozdrowienia dla kolegi Rafała, który od rana mnie fotografuje. Jest nagranie właśnie, które pokazuje, jak otworzyć ten autobus, jak go zamknąć. Natomiast myślę, że dla pasjonatów bardziej Ciekawym tematem jest w ogóle to, jak on wygląda, co i jak, z czym to się je, niż samo otwieranie. Zresztą sprawne oko jest w stanie ogarnąć od razu, co kierowca robi, jak go otwiera, czy też zamyka. Nie wiem, czy ktoś do mnie będzie siadał, widzę, że chyba nie. Aktualnie na tym kursie brak chętnych. Także nic, no jedziemy dalej, nie ma tutaj co narzekać. Fajne urządzenie, nie wiem, czy widzicie, pokazuje odległość do... W sumie nie wiem, co to jest, ale w ostatniej chwili zdążyłem. Zaraz zobaczycie, może będzie okazja zobaczyć, jak działa. Tutaj są radary, także wyłapuje pieszych. Przed chwilą miałem właśnie na poprzednim kursie y, sytuację, że, mm, że mi pieszy y, pojawił się w tym radarze, w monitorku, a pieszy szedł sobie spokojnie chodnikiem, tylko no, poruszając się po rondzie są takie sytuacje, że tak się może, że tak powiem, zdarzyć. Bardzo wydajne ogrzewanie, przynajmniej nie ma, nie ma stresu, że się człowiek, nie wiem, że, że, że kierowca zmarznie. Się pokazuje, że jest pieszy, ale zniknęło. Teraz przy włączeniu, w momencie włączenia kierunkowskazu pokazuje się widok z dwóch perspektyw, także to na spory plus, tak jak mówiłem. No i czekamy. Pani stoi na przejściu, ale widzę, nie jest zainteresowana przechodzeniem, także jedziemy sobie dalej. I w momencie, kiedy dam kierunkowskaz, widzicie, jak ładnie mi pokazuje, ile sobie mogę dojechać. Kiedy wrzucę wsteczny, to w ogóle fajnie, już to wsteczny mogę wam właściwie gdzieś pokazać. Było to widać na wcześniejszym nagraniu, także można powiedzieć, że pokazuje trajektorię lotu.
Widzicie, wspominałem o zabezpieczeniu, koło skręcone. Widzicie, drzwi się nie otworzyły do końca, także nie jest to błąd. Tak ma po prostu być. To taki akurat krótki, o widzicie, jest różnica. Ale to się nic nie dzieje, wyprostuję koła. Chociaż teraz to w sumie bardzo nie wyprostuję, bo jedziemy. Dobra, jesteśmy po przerwie. Kilka oczywiście klawiszy, których obsługi nie znam, nie mam pojęcia. To, co mi powiedziano, co było dla mnie ważne, no takie rzeczy jak na przykład wyłącznik A S R-u. Tutaj dwa przyciski od prawej to mamy podgrzewanie szyby i nadmuch na przednią szybę. Tutaj mamy dwustopniowy nadmuch na nogi kierowcy, także to jest bardzo ważne i przydatna sprawa. Tutaj mamy ogrzewanie szyby. Ogrzewanie w sumie też jakieś szyby, ale nie wiem co to, nie mam pojęcia. I tu mamy chyba, z tego co tutaj pamiętam, odmgławianie czy oczyszczanie lusterek, w sensie kamer. Także z takich rzeczy tutaj ważnych. No, hamulec przystankowy, przepraszam, postojowy. Żeby zwolnić, trzeba wcisnąć hamulec roboczy. Naciskamy, zwalnia się, żeby zaciągnąć. Ciągniemy do góry. Ładowarki, także U S B typu C, U S B tradycyjne. Dwa gniazda normalne na dwanaście dwadzieścia cztery wolty. Tu myślę uchwyt na telefon, spokojnie kieszonka można włożyć. Tutaj akurat cup holder. Regulacja kierownicy. Fotel, który ma dość duży zakres, ale to może za chwileczkę wrócimy jeszcze do fotela. Mamy tak, regulację autobusu na poduszkach wysokości, przyklęk, czyli przyklękamy, podnosimy. Automatyczne światła mijania. Tutaj mamy w ogóle tradycyjnie, oj, chcielibyśmy obsługiwać, no był sygnał dźwiękowy akurat przypadkiem uruchomiony. Światła pozycyjne, światło mijania, tego nie ruszamy, bo jest automat. O, widzicie, sygnał dźwiękowy, że opuściłem fotel kierowcy, mimo to, że jest włączony zapłon. Światła przeciwmgielne przednie, tylne, oświetlenie stopni przy wejściu. O, teraz sobie uruchomię. Widzicie, zaświeciło się. Zasilanie wyświetlaczy. To są te dwa przyciski. To jest telewizor tutaj z tyłu. Za kierowcą jest telewizor. Oświetlenie kierowcy. O, widzicie? I przedziału pasażerskiego. Tutaj jest ciepły guzik, który aktywujemy właśnie tym przyciskiem. No i mamy otwieranie drzwi na dół, naciskanie na, naciskamy na górze, to zamykanie. Tu mamy jeszcze jakiś, widzę, wyłącznik prądu, tak, ale to tego akurat nie ma co ruszać. Wychodzimy z kabiny, ale nie do końca. Wyszedłem po to, żeby Wam pokazać jeszcze fotel. Fotel oczywiście regulację, także mamy tutaj spuszczanie, regulacja przód, tył, to akurat nie ma dużego znaczenia. Natomiast bardzo duże znaczenie ma to. Widzicie? Ogrzewanie fotela można sobie uruchomić i chłodzenie. Także to już jest w ogóle ciekawostka.
Kamery, o których wspominałem, czyli oprócz lusterek zewnętrznych i lusterka wewnętrznego, w którym jest dobra widoczność na cały pojazd, mamy kamery, które można, znaczy monitory, które można sobie spokojnie przestawiać według tego. Kamery zewnętrzne też można ustawić, żeby był inny kąt, ale to już warsztat musi kręcić, także to są rzeczy, których się nie rusza. Tutaj jeszcze mamy oczywiście dźwignię kierunkowskazów, dźwignię wycieraczek i regulację lusterek. Z takich rzeczy w sumie no najważniejszych. Tu jest skrzynka z bezpiecznikami. Na plus tutaj wspomniałem o grzaniu fotela, ale najważniejszym plusem jeszcze jest to, co sobie bardzo cenię w autobusach, czyli dwa podłokietniki. Także ja Wam dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne nagrania. Do usłyszenia.